Każdy z nas marzył chyba kiedyś, żeby być albo pilotem, albo stewardessą. Ja mojego marzenia już nie zrealizuję, ale wy możecie. A idealnym początkiem do tego jest Aeroklub Krakowski.
Na co dzień Aeroklub Krakowski w swojej statutowej misji ma szkolenie pilotów samolotowych, szybowcowych, ale również spadochroniarzy. I to jest coś, czym zajmujemy się jako ta główna nasza działalność. Natomiast samo lotnictwo musi być atrakcyjne nie tylko dla pilotów, ale przede wszystkim lotnictwo jest dedykowane dla wszystkich osób, które chcą fajnie i aktywnie spędzić czas. Mamy 147 hektarów zielonych terenów, więc można wyskoczyć na weekend poza miastem i odpocząć. Większość naszych członków to są oczywiście mieszkańcy Krakowa. Z Nowej Huty do nas jest 14 minut, więc ten dojazd jest naprawdę bardzo bliski. Piękne zielone tereny, latające statki powietrzne sprawiają, że można ten weekend spędzić bardzo aktywnie. Co więcej, jeżeli ktoś jeszcze nie do końca czuje się gotów na to, żeby usiąść za sterami samolotu szybowca, można skorzystać z oferty lotów widokowych, kupić lot widokowy szybowcem, samolotem, lot widokowy helikopterem. Można zapisać się do naszej modelarni na Sadowej w Krakowie i wspólnie z naszymi kolegami modelarzami zacząć tą swoją przygodę z lotnictwem od klejenia statków powietrznych i latania z kółka modelarskiego, które mamy tutaj w Aeroklubie. Także tych możliwości jest bardzo dużo i wreszcie takie wydarzenie jak dzisiaj to jest moment, kiedy my otwieramy drzwi, zapraszamy wszystkich serdecznie, uczestniczymy w różnych wydarzeniach państwowych też wykorzystując nasze statki powietrzne, więc chcemy popularyzować lotnictwo i zachęcać do tego, żeby również spróbować swojej siły w sporcie. Mamy wielu zawodników wśród nie tylko pilotów szybowcowych, ale też samolotowych i co więcej, to też jest sport dedykowany dla młodych ludzi. Mamy 9 członków Aeroklubu Krakowskiego jest dzisiaj w kadrze narodowej ogólnopolskiej, lotniczej, a najbardziej dumni jesteśmy z tych najmłodszych sportowców, bo oni dopiero zaczynają. Jakub Kaczorowski, dzisiaj mistrz Polski juniorów szybowcowych, dalej mamy Tomka Kurowskiego, wicemistrz Polski z tego roku. Tomek zaczyna mając 14 lat, wszystkie swoje wolne chwile spędzał tutaj w Pobiedniku. I to też jest taka naturalna droga, czyli właśnie od osoby, która działa sobie społecznie, do osoby, która później zostaje pilotem. I wreszcie aerokluby to jest pierwszy element, początek historii do lotnictwa komercyjnego, do dużego lotnictwa. Do 2030 roku będzie potrzebnych blisko 60 tysięcy pilotów w Europie, a aerokluby to jest pierwszy moment, kiedy ci adepci lotnictwa nabierają te prawidłowe nawyki w pilotażu i nie tylko. No więc my walczymy też o to, żeby to lotnictwo komercyjne było bardzo bezpieczne, wpajając dobre nawyki już na etapie aeroklubu.